Wydawnictwo literackie oraz audioteka przedstawiają Barbara Włodarczyk. Nie ma jednej Rosji. Czyta Krystyna Czubówna. Zamiast wstępu. Ekskluzywna restauracja w Moskwie. Złoto, marmury, kryształy. Właściciel lokalu, rosyjski miliarder Telman Ismailow, obchodzi 50. urodziny. Specjalnie dla niego śpiewa Jennifer Lopez. Wykonuje cztery piosenki. Za dwa miliony dolarów. Na koniec jubilat wręcza jej prezent. Złoty mikrofon z brylantowymi zdobieniami. Wioska Romanowo w centralnej Rosji. Staruszka w starych, rozdeptanych walonkach z trudem przebija się przez śnieżne zaspy. Dźwiga dwa wiadra z wodą, ze studni. Mieszka w drewnianej walącej się chałupie. W domu nie ma wody, ani ogrzewania, ani gazu. Jest za to telewizor, a w nim codziennie przywódcy państwa zapewniają, że Rosja to bogaty kraj. Centrum Moskwy, plac błotny. Ponad 30 tysięcy osób skanduje Rosja bez Putina. Demonstrantów nie zraża ani śnieg, ani mróz. Mają dość fałszerstw podczas wyborów. W internecie można zobaczyć dziesiątki przykładów szwindli, zamiany kart do głosowania, kupowania głosów, zastraszania ludzi. Studio telewizyjne. Władimirze Władimirowiczu, szacun. Młody hiphopowiec kłania się Putinowi. Premier ubrany w sportową bluzę stoi pod sceną, na której występują raperzy. To swój gość! Mówi nastolatek. A on nie pozwala obrażać Rosji. Rosja to różnorodny i barwny świat. To nowobogacka Moskwa i siermiężna prowincja, czyli Głubinka. To Europa i Azja. To marzenia o integracji z Zachodem i nostalgia za ZSRR. Spędziłam w Rosji wiele lat. Spotykałam się z milionerami i z bezdomnymi. Widziałam salony w iście carskim stylu. I mroczne więzienia. Brałam udział w obrzędach odprawianych przez szamana nad Bajkałem i w treningu dziewięcioletnich kadetek, które w kilka sekund składają kałasznikowa. Obserwowałam z bliska sektę, która czci Putina jako nowe wcielenie apostoła Pawła i treningi neofaszystów. Razem z maszynistą moskiewskiego metra poznawałam tajemnicę najsłynniejszej kolei podziemnej. A z czarnoskórym radnym zamiatałam ulicę. Za każdym razem przekonywałam się, że nie ma jednej Rosji. Wbrew nazwie Kremlowskiej Partii. Marzec 2013